Jeszcze jedno pytanie się pojawiło, tylko nie mogę go gdzieś znaleźć, ale chodziło o to, że zdarza mi się, że warczę na dzieci, czy wrzeszczę na dzieci, a potem mam wyrzuty sumienia. No i to brawo za odwagę, że właśnie takie pytanie tutaj mi zadałaś, co robić, jak sobie radzić, ponieważ to jest ogromny problem, bardzo częsty wszystkich rodziców, że brakuje nam cierpliwości, brakuje nam właśnie samokontroli i swoją złość, swoją frustrację, swoje nerwy wyładowujemy na dzieciach, tak? W postaci krzyku, jakiejś presji, czy właśnie naciskania, karania dziecka. No i oczywiście żaden rodzic nie chce tego robić, tak? No to wynika po prostu z naszej bezsilności, zmęczenia, przebodźcowania, z różnych jakichś trudnych sytuacji, że już nie mamy energii, nie mamy siły, nie wiemy co zrobić, więc sięgamy po ten krzyk. A potem jest nam bardzo źle, mamy wyrzuty sumienia, wiemy, że przekroczyliśmy granice i że to było krzywdzące, nie rozwiązało problemów, a tylko właśnie zostały jakieś rany. Nie chcemy tego robić. Więc moi drodzy, tutaj myślę, że najważniejsze to pierwszy krok, nie robić sobie jakichś ogromnych wyrzutów sumienia, nie obwiniać się i nie nosić w sobie takiego uczucia, że jestem potwornym rodzicem, że jak ja mogłam, że w ogóle te dzieci tak strasznie krzywdzę. Dlatego, że takie myśli, takie emocje są bardzo toksyczne i sprawiają, że jesteśmy jeszcze w większym stresie, jeszcze w większej, jakiejś takiej w trudniejszej sytuacji i gorszej kondycji psychicznej. Czyli pierwszy krok to po prostu zostawić przeszłość za sobą. Wybaczyć sobie, powiedzieć, no tak, źle zrobiłam, źle zrobiłem, żałuję, nie chcę tak więcej. Ale tu i teraz zrobię wszystko, żeby właśnie tą swoją frustrację kontrolować i żeby nie krzywdzić dzieci. I zrobić wszystko, co mogę, to znaczy zadbać o samoregulację. Ponieważ jeżeli nie będzie samoregulacji, jeżeli wcześniej nie zadbamy o swoją kondycję, o swoje emocje, o swoje zdrowie, to nie będzie możliwa samokontrola w sytuacji dużego stresu, kiedy dzieci po prostu nam ten stres codziennie dostarczają. I dzieci się nie zmienią. One będą bardzo emocjonalne, będą takie egocentryczne, będą wymagały od nas mnóstwo uwagi, poświęcenia i energii, ponieważ są tylko dziećmi i taka nasza rola, żeby właśnie je wspierać w tym rozwoju, aż same będą potrafiły sobie lepiej radzić i będą w życiu spokojniejsze. Tak? Czyli dzieci ogólnie są właśnie Takie rozregulowane, pełne emocji, nie wiedzą co robić, krzyczą, biją się, ciągle czegoś chcą. A nasza rola jest taka, żeby na to spokojnie odpowiadać, żeby pomóc dziecku z emocjami sobie lepiej radzić, żeby też wyznaczać granice i pilnować, mówić, co jest ok, a czego nie wolno robić. No i z dzieckiem wspólnie rozwijać umiejętności różnego rodzaju, tak? Właśnie społeczne, poznawcze. Ale żeby to zrobić, to my musimy być po prostu w dobrej kondycji. No tak, dlatego właśnie <laughs> tutaj mój blog się nazywa Godzina dla siebie. Mówię o rodzicielstwie, ponieważ przede wszystkim rodzic musi w pierwszej kolejności zadbać o siebie, o swoje potrzeby. I no to teraz chwilkę jakby zastanów się nad tym, dlaczego pojawia się ten wrzask, dlaczego się ten krzyk pojawia, skąd taka frustracja, skąd taki stres w tobie, tak? Że musisz tą bombę emocjonalną właśnie wyładowywać na swoich dzieciach. Czy to jest kwestia, nie wiem, potwornego zmęczenia fizycznego? Czyli masz za mało snu, masz za mało czasu dla siebie, nie odżywiasz się w sposób taki zdrowy, nie masz czasu na rozładowanie właśnie tej frustracji poprzez sport. Najczęściej to właśnie wynika z takich przyczyn, z niezaspokojonych biologicznych naszych potrzeb. Jesteśmy przemęczeni, głodni, niewyspani i tak to ciągniemy. Naprawdę czasami wystarczy się porządnie wyspać i już z zupełnie innym nastawieniem potem do dzieci potrafimy podejść i żadne awantury nam się nie udzielają, tylko potrafimy gasić te pożary. Zadbać o swoje potrzeby biologiczne. Pierwszy krok. Druga sprawa, przyjrzałabym się tutaj właśnie relacjom z innymi dorosłymi ludźmi. Jak to jest w Twoim świecie? Czy czujesz wsparcie od innych dorosłych ludzi? Czy dogadujesz się ze swoim mężem, partnerem? Czy macie jakiś wspólny front, wspólne podejście, jeśli chodzi o wychowywanie dzieci? Czy masz wystarczające wsparcie od innych dorosłych ludzi, którzy są z Tobą w tym systemie rodzinnym? Ponieważ często jest tak, że tutaj właśnie też sprawy się nie układają i są jakieś konflikty, nerwy, nieporozumienia. I to jest ogromne źródło stresu. I stąd w nas tyle nerwów, które potem właśnie przekładamy dalej, władowujemy na swoich dzieciach. Więc kolejny krok to jest zadbanie o takie bezpieczne, pokładane relacje no, ze swoim mężem, ze swoją żoną, partnerem, partnerką, też często ze swoimi rodzicami, którzy również uczestniczą właśnie w wychowywaniu wnuków. I na tej linii też dużo się dzieje często. Jest to jakieś źródło konfliktów, ogromny emocjonalny stres. Więc też warto tutaj pewne granice przywrócić, zadbać o swoją rodzinę.
I oczywiście jest to wielkie wyzwanie i to nie stanie się jakby z dnia na dzień. Jest to proces takiego układania sobie życia i układania się w roli rodzica. Tak? Wszystko się nagle zmieniło, świat się walił do góry nogami, ale w tym wszystkim nie mogę zgubić siebie, ponieważ od mojej kondycji, od mojego zdrowia, od mojego zadowolenia tak wiele tutaj zależy. Tak, właśnie te relacje z dziećmi, sposób, w jaki będziemy wychowywać dzieci. Tak więc, żeby na dzieci nie wrzeszczeć, to po prostu musimy wcześniej, codziennie mieć gdzieś siebie w centrum uwagi i monitorować, jak ja się czuję. Czy mam energię, czy mam zasoby, czy czuję się bezpiecznie, czy wierzę właśnie w swoje siły, czy mam wsparcie innych dorosłych ludzi. Ponieważ ja to wszystko potem muszę dobre przekazać dzieciom. Tak więc to jest kawał roboty, ale chodzi o to, żeby nie zamiatać pod dywan różnych problemów, kłopotów, nie ignorować swojego zmęczenia i stresu. W pierwszej kolejności trzeba zająć się sobą i być dla siebie dobrym. Dzięki.